Dzień dobry, nazywam się Konrad Rejdak, reprezentuję Uniwersytet Medyczny w Lublinie oraz Polskie Towarzystwo Neurologiczne. Przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie do udziału w tej ciekawej konferencji i przygotowałem dwa krótkie wystąpienia, które łączą się ze sobą w spektrum tematycznym. Przede wszystkim neurologia jest tą dyscypliną, która w naszej ocenie, ale też według danych takich populacyjnych jest obecnie jedną z najważniejszych dziedzin medycyny. 1 na 3 osoby w populacji w ciągu całego życia dozna jakichś zaburzeń układu nerwowego. 1 na 5 zmagać się będzie z przewlekłym bólem. Jest to niestety najczęstsza przyczyna niepełnosprawności, a druga co do częstości przyczyna zgonów, jeżeli weźmiemy pod uwagę całość neurologii, wszystkie poszczególne jednostki chorobowe. Koszty pośrednie, bezpośrednie są ogromne, więc w mojej ocenie musimy zareagować na rosnące zapotrzebowanie oraz dostosować nasz system do tego dużego wyzwania społecznego i medycznego. Cieszymy się, że neurologia zrobiła ogromne postępy i z tych postępów mogą korzystać pacjenci w Polsce. Prowadzimy wiele programów lekowych, które pomagają naszym chorym i często prowadzą do wyleczenia z poważnych chorób. Doznaliśmy niestety w ostatnim czasie szoku nie tylko w neurologii, ale w całej opiece medycznej. Pokrótce przedstawię, jak my sobie radzimy w tym systemie z problemem. Przed COVID-em oczywiście nie byliśmy wolni od problemów. To od dawna sygnalizuje Polskie Towarzystwo Neurologiczne. Mieliśmy sytuację różnych podmiotów opieki medycznej, poczynając od podstawowej opieki zdrowotnej po te szpitale czwartego poziomu wysokospecjalistyczne o charakterze ogólnokrajowym. Następował taki niebezpieczny trend ucieczki personelu właśnie z tych dużych szpitali, które stały się miejscem najbardziej newralgicznym, trudnym, ale też oferującym trudne bardzo warunki pracy. Ubytek kadry, zarówno lekarskiej, jak i pielęgniarskiej był obserwowany, jest nadal, co też niestety ta pandemia bardzo łatwo ujawniła. Z kolei napływ pacjentów, wszystkie trudne przypadki, skomplikowane, bez wcześniejszej diagnostyki, bezpośrednio trafiają i trafiały do tych właśnie przeciążonych, ogromnych szpitali. To była już trudna sytuacja wtedy. Na szczęście zaistniały w naszym systemie opieki zdrowotnej korzystne zjawiska. Wprowadzenie i recept, i zwolnień znacznie uprościło procedury, mimo że na początku może nie były przyjmowane entuzjastycznie w związku z niedomogami trochę technologicznymi, dostępnością do komputerów, sieci, to jednak pandemia znacznie to upowszechniła i rzeczywiście wydaje się, że te dwa elementy uratowały system w dużej mierze. Co się wydarzyło w trakcie pandemii? No, oczywiście mieliśmy te dwie fale. Początek roku, gdzie tych zachorowań rzeczywiście było bardzo mało i to był ten czas na takie przygotowanie się troszkę do kolejnych fal epidemii. Czy nam się w 100% to udało? No pewnie nie w całości. Wówczas pojawiły się nowe elementy w naszym systemie. Wybrane szpitale zamieniły się w jednoimienne, które miały przyjąć chorych z COVID-em. Jak wiemy, system opieki podstawowej niejako otoczył się kordonem, był trudno dostępny, kontakty wszelkie ograniczyły się do wymiany telefonicznej i pisania recept na odległość. To sprawiło, że wielu chorych mimo wszystko zaczęło okupować SOR-y i izby przyjęć szpitali, a ten sam proces, który wcześniej miał miejsce, czyli ucieczka personelu, oczywiście tu doszły kwarantanny, szczególnie personelu ze szpitali niekowidowych i to było coś, co wyłączyło z funkcjonowania wiele jednostek na różnych poziomach referencyjności, ale dotyczyło to też tych dużych szpitali wielospecjalistycznych. No, oczywiście w żaden sposób nie ograniczyło to napływu chorych poszukujących pomocy, którzy akurat nie mieli COVID-u. Było dobrze też znane zjawisko, że szpitale jednoimienne w większości były puste w tamtym czasie, czekając na pacjentów, których nie było zbyt wielu w tamtych jednostkach, ale trafiali do tych szpitali niekowidowych, gdzie dopiero czekaliśmy na potwierdzenia rozpoznania. To sprawiło, że w tamtym czasie na szczęście nie było jakichś wzrostów śmiertelności wśród pacjentów. Mniej więcej było to na tym samym poziomie jak w latach poprzednich, a nawet chwilowe były spadki.
Zupełnie sytuacja się odmieniła wraz z nową falą. To było ogromne wyzwanie dla wszystkich i zauważmy, to jest mój taki diagram pokazujący, co się działo też z punktu widzenia osoby, która pracuje w tym szpitalu z czwartego poziomu, szpitalu uniwersyteckim, gdzie wszystkie te zjawiska były wyraźnie widoczne. Oczywiście szpitale jednoimienne, jak pamiętamy, powstały ponownie, ale w zmniejszonej liczbie, miały reprezentować główne regiony. Bardzo szybko w tym momencie wypełniły się chorymi z COVID-em, co było naturalne oczywiście w związku z pikiem infekcji, ale zobaczmy, co się wydarzyło na sorach szpitali, tych szczególnie największych. Ogromne kolejki karetek, które błądziły, nie wiedziały, dokąd dowieźć pacjentów, gdyż problem był największy, wyzwanie zdiagnozowanie chorego z COVID-em. Szpitale jednoimienne przyjmowały i przyjmują tylko z potwierdzeniem infekcji. Jeżeli infekcję można potwierdzić było po dniu, po dwóch, czasami po trzech dniach, wiadomo, że ci chorzy przebywali w oddziałach obserwacyjnych, co sprawiało, że dochodziło do kolejnych zakażeń zarówno wśród pacjentów, jak i personelu. Pojawiły się szpitale tymczasowe, które, no, jak wiemy, świecą pustkami na tą chwilę, bo i tak większość pacjentów ma skomplikowany stan kliniczny, nakładające się choroby, więc tam nie bardzo mamy warunki, aby ich leczyć. Ma to sens jako doleczenie przekazania chorych, ale też z tym bywa różnie i na tym poziomie obserwujemy liczne problemy. Cieszy, że tutaj udział lekarzy rodzinnych przynajmniej w diagnozowaniu chorych poprawił się, aczkolwiek bardzo wolno to wchodziło w życie. Także to ilustruje, co się działo i co się nadal dzieje. Cieszy, że ta fala epidemii wydaje się trochę opadać i poprawiła się świadomość społeczeństwa co do ryzyka zakażenia. Ale oczywiście będziemy musieli zmierzyć się z erą post-COVID i tutaj już widać, co nas czeka. Niewątpliwie będzie to era telemedycyny, prowadzenie e-wizyt, wypisywanie leków, czyli ograniczenie kontaktów tam, gdzie nie są one konieczne. Oczywiście w niczym to nie zastąpi bezpośrednich wizyt i badania pacjentów, ale może rzeczywiście trochę uporządkuje system.
I konsylia, w mojej ocenie bardzo ważne, czyli różne szpitale w różnych miejscach powinny się łączyć, zespoły dyskutować zdalnie, omawiać problemy konkretnych pacjentów, tworzenie takich sieci szpitalnych o wyższym, niższym stopniu referencyjności, no i teleedukacja, konferencje też oczywiście będą ważne. Tych wyzwań nas bardzo dużo czeka i my to już wiedzieliśmy sprzed pandemii. Przyrasta liczba chorych z chorobami neurologicznymi, społeczeństwo się starzeje, my neurolodzy przejęliśmy opiekę nad chorymi z wielochorobowością. Tak naprawdę powolutku zastępujemy choroby wewnętrzne, interne, taką w tym starszym rozumieniu, gdzie pacjenci mają różne, przeróżne choroby i prawie zawsze układ nerwowy jest zajęty. Chcemy poprawić standardy opieki przede wszystkim w tych przeciążonych, dużych jednostkach szpitalnych, również ograniczać koszty chociażby poprzez uporządkowanie systemu rozliczeń. Jak to osiągnąć? Polskie Towarzystwo zainicjowało taką inicjatywę spisania Białej Księgi Neurologii w Polsce. Robimy to z Instytutem Łazarskiego. Jest ona na ukończeniu. Myślę, że decyzją tutaj wspólną ta księga będzie dostępna w przyszłym roku, tak aby już po tej epidemii zacząć dyskutować o właśnie nowych wyzwaniach w neurologii i też pozwoli to stworzyć specjalną strategię dla neurologii, która będzie naszą propozycją kierowaną do władz, aby wprowadzić ten system zgodnie z naszymi postulatami jako PTN, wpisania neurologii jako dziedziny priorytetowej oraz chorób mózgu jako priorytetu polityki zdrowotnej państwa na najbliższe lata. To jest coś, co musimy zrobić, gdyż te wskaźniki epidemiologiczne wskazują, że tak wielu pacjentów będzie wymagało opieki neurologicznej. Chcemy też wyrównać szanse pacjentów w różnych częściach kraju pod względem dostępności do świadczeń. Jest to nieodzowne. W naszym kraju musi być jednakowy standard opieki dla wszystkich. Dlatego też chcemy może usprawnić, zmodyfikować pracę jednostek, tak aby również te ambulatoryjne podmioty pełniły swoją rolę, mając dostęp do badań, które się wykona wcześniej przed skierowaniem do szpitala. Długofalowe priorytety oczywiście dotyczą profilaktyki, przeniesienie ciężaru opieki z szpitali na właśnie te ambulatoryjne podmioty. No i oczywiście musi być referencyjność. W żadnym najbogatszym kraju nie ma szans na stworzenie w malutkich miasteczkach wysokospecjalistycznych szpitali na równi z tymi wielkimi wojewódzkimi czy akademickimi, uniwersyteckimi. Muszą być centra doskonałości, które dobrze współpracują z ośrodkami o mniejszym poziomie. Uda się wówczas tą ścieżkę uczynić dwukierunkową, zarówno dla pacjentów, czyli którzy przyjdą na diagnostykę specjalistyczną, szybką, ale wrócą do podmiotów tych o niższej referencyjności, aby kontynuować leczenie i również zachęcimy lekarzy i personel do powrotu do tych dużych placówek, gdzie oczywiście będą mogli i uczyć się w sposób ciągły tych nowości, ale też zapewnić płynność opieki, co jest tak ważne dla nas wszystkich. Mam nadzieję, że też pewne rozwiązania technologiczne, chociażby jak stworzony w Lublinie robot dla chorych z chorobą Alzheimera, będzie tą drogą, tym narzędziem do tworzenia nowej jakości w opiece neurologicznej. Bardzo dziękuję za uwagę.